Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w kolejnym vlogu na kanale. Słuchajcie, ostatnie ciepłe dni, e, ostatnie ciepłe dni nadeszły, więc jutro byśmy chcieli się iść gdzieś może przejść, jak będzie ładna pogoda, żeby trochę wyko- wykorzystać tą pogodę na jakiś spacerek, może jeszcze zobaczyć morze, więc myślę, że ten vlog też będzie również łączony, tak jak i poprzedni. E, no, także zapraszam Was do oglądania, może właśnie pójdziemy nad morze, zabiorę Was ze sobą. E, w ogóle zobaczcie, poczyniłam kolejne zakupy z Shein. Ostatnio po prostu się wciągnęła w to Shein e, i, i swoją drogą będę zamawiać jeszcze jedno, ale to już przysięgam, ostatnie zamówienie i mówię nie, robimy sobie przerwę z tym Shein, bo zbankrutuję, a <laughs> wyprawka sama się nie zrobi. E, I tam zamówię ostatnie rzeczy, dwie. Was postawię. Tylko nie wiem, czy tutaj, bo nie mam statywu, czy tu będzie ok. Dobra, przyniosłam sobie wszystko. Niektóre rzeczy odpakowywałam, niektóre nie. Pierwsza rzecz to takie polerki do paznokci, takie mini, mini i jest ich tutaj, nie wiem, z dziesięć sztuk. Więc sobie wzięłam, czekajcie, bo tam, o. Więc sobie wzięłam takie polerki. Coś dla małej, czy coś się znalazło z takich dodatków, akcesoriów? Oczywiście, że tak. I są to takie małe papucie. Ja je zamówiłam, no oczywiście do chodzenia też będzie e, miała, e, ale chcę sobie zrobić takie fajne zdjęcie z tymi bucikami. Mam pomysł na takie zdjęcie na pamiątkę, e, żeby też właśnie dodać jakieś zdjęcie na Instagram, bo jeszcze na Instagram nic nie dodawałam w ogóle, jaka jest płeć Dzidzi, tak że wy na YouTubie tak naprawdę <laughs> wiecie pierwsi. E, tak jak już mówiłam, z tego względu, że, że musiałam wam powiedzieć, żeby wam pokazywać e, hole, bo tak to bym nie mogła pokazywać, a, a na Instagramie jeszcze nie wiedzą, więc mam pomysł na to zdjęcie z tymi różowymi bucikami, więc je kupiłam, a na wiosnę myślę, że akurat je będą dobre. No wiadomo, że jeszcze nie będzie chodzić, ale tak do zarzucenia, żeby miała, więc są takie słodziutkie. A że już wiecie z ostatniego vloga, na kiedy mam termin, kto nie oglądał, to sobie wejdźcie, obejrzcie, to się dowiecie, kiedy się urodzi Dzidzia.
Coś te włosy mnie... O Jezu, ostatnio te włosy mnie już tak denerwują. Są niewycieniowane, nieofarbowane i tak dalej. Kolejna rzecz, zamówiłam coś takiego. Nie będę tego wyciągać, to są dwie sztuki do zasłon, do złapania zasłon. I tu macie, wiecie, taką zapleczkę, wbijacie, macie fajnie zasłony owinięte, spięte. E, to jest taka ala bombka. Ala bombka, ala nie bombka, ala bombka, ala taka tabliczka z napisem e, Baby Freeze dwa tysiące dwadzieścia cztery Christmas. Że wiecie, pierwsze święta. I to będzie fajne takie na choinkę, ale też fajne do zdjęcia. Coś takiego, to jest takie jakby e, z wapna? Nie wiem. To sobie schowam, żeby to nie popękało. Coś halloweenowego, jesiennego, to takie skarpetki długie. W sumie je otworzę, bo i tak ją chcę, chcę wyprać. Takie fajne skarpetusie. Eee, tutaj nie otwierałam tych rzeczy i to sobie zamówiłam szlafrok. Mam nadzieję, że będzie mi dobry. Taka dziewczyna pole... O kurde. Taka dziewczyna polecała na TikToku. Tylko że ona mówi, że ona wzięła L-kę, a ja wzięłam M-kę. No i wiecie, jestem w ciąży, ale to nie musi być szlafrok na teraz, tylko nawet na później. Będziemy mierzyć. On ma takie fajne, szerokie rękawki. I tu jest z taką koronką. Czekajcie, czy... O, koronka i on jest taki dosyć krótki. Zobaczymy, czy będzie dobry. Jak nie, to wymienię też na L-kę. E, tutaj zamówiłam sobie sukienkę ciążową, taką na ciążę, żeby mieć w czym chodzić tej jesieni. I wybrałam taki kolor, mm, taki khaki z takimi złotymi guziczkami. Wzięłam rozmiar L, sukienek wzięłam L. Ojejku, i ona tak się zakłada. Ja ją może przymierzę, nie wiem, przymierzę, to wam może pokażę się. Czyli no, przymierzymy sobie. Dobra. I do tego jest taki pasek, że w pasie też się związujecie takim paskiem. Zobaczymy, czy to będzie dobre.
Jesienna rzecz, taką fajną do postawienia na moją szafkę. To jest metalowa, na moją szafkę w kuchni, jak będziemy sobie przystrajać. Myślałam, że to będzie kolejny vlog, tak jak mówiłam, z przystrajania, ale to jeszcze jest za wcześnie i jeszcze nie będziemy przystrajać. E, tutaj zamówiłam takie do smoczka, taki gadżet i to jest gumowe. Tak wygląda. O, przypinacie smoczkę, żeby wam gdzieś tam nie, nie znikło. Takie zwykłe gumowe, wiadomo, nie kupujemy drewnianych, które można się rozerwać i dziecko może połknąć. Ale tutaj zamówiłam, tylko mam telefon, to bym wam pokazała. Ale nie wiem, gdzie mam telefon. To zaraz pójdę. Ostatnia rzecz to jest poduszka. Patrzcie, jaka piękna, z takimi pomponami. Jak ja zobaczyłam tą poduszkę, to musiałam ją wziąć. Z dyniami, jesienna. I to jest takie z bliska, to jest takie haftowane. Bardzo ładne. A tutaj zamówiłam takie naklejki na ścianę y, dla małej, żeby jej przydekorować troszeczkę nad łóżeczkiem. Takie różowe z takimi balonami. I nie wiem, gdzie mam telefon, więc wam pokażę, bo nie będę tego otwierać, bo później nam to, wiecie, się będzie walać. Idę poszukać telefon i wam pokażę na zdjęciu yy, na Shein. O, coś takiego. Tylko wiadomo, że to nie jest takie duże, bo sama ta rolka po długości mówi, że to takie ogromne nie będzie, ale to coś takiego. Dobra, ja idę mierzyć tą sukienkę i za chwilę wam się pokazuję. Mam szlafrok i nie widzicie mnie, ale go nie będę, po, w sensie wam się pokazywać cała. Chodzi o to, że to jest M K i skoro w ciąży się jakby w niego spokojnie mieszczę, to po ciąży tym bardziej, więc jest fajny. O, super. Dobra, mierzymy tą kieckę. Mam tą sukienkę ubraną, ale tu jest oczywiście tak ciemno, żeby... O, jest fajna, tylko jedynie co mi się ten pasek nie podoba. Tam tak fajnie wygląda, on ma być niby związany tutaj, ale to nie wiem, na bok, albo może po prostu najlepiej z tyłu, żeby to związać. Ale tak to sukieneczka jest dobra. Tak wygląda, fajnie wszystko. O. I myślę, że właśnie kolorek jest taki. Nie wiem, jak to postawić, żeby wam się pokazać.
O, proszę bardzo. Tak wygląda sukienka. Wydaje mi się, że jest fajna, tylko ten pasek właśnie, on tu był tu tak przywiązany, tu mi się to absolutnie nie podoba. Nie wiem, czy myślałam gdzieś na boku, albo po prostu dodać z tyłu jako taką kokardę spuszczoną. Wygodna. Jeszcze tu jest sporo, ona się fajnie ciągnie, tu jest dużo luzu. Więc ja jestem zadowolona, powiem wam, z tej sukienki. Na pewno zostaje, rzadko takie kolory sięgam, ale myślę, że chciałam coś innego, a nie wszystkie czarne, czy tam wiecie. No. Dobra. Yy, I, i co? I będziemy tego vloga kontynuować sobie jutro. Yy. I, i tak, jutro myślę, że wam pokażę wózek, jaki mamy, bo on stoi gdzieś tam ostatnio we vlogu, delikatnie gdzieś go tam widzieliście, bo on jest, ale teraz w salonie już jest takie słabe światło, więc myślę, że wam go pokażę już jutro, ten wózek, yy, jaki mamy. Dobra, i pokazuję wam wózek, jaki mamy. Póki, tak jak mówię, jeszcze światło jest dobre, ale coś chyba nie ostrzy. Więc wózeczek mamy taki szary i on jest z takiej e, ekoskórki, tylko mówię, coś mi nie, nie ostrzy ten aparat. O, bardzo ładny, podoba nam się. Tutaj dokupiłam sobie oczywiście osobno e, takie rączki, rękawiczki, żeby cieplutko było w zimę, jak pójdziemy na spacerki, dlatego że to będzie dzidziuś zimowy. No, więc kolorystycznie trochę się różni, ale to mało ważne. Tu mamy torbę, tam pod spodem wiadomo jak wszędzie jest też taka na, jak ja to mówię, na zakupy i ona jest, ten wózek jest wykończony w takich brązowych dodatkach, ale troszkę słabo widać. No, tu ma brązowe, rączkę ma brązową, więc taki szaro-brązowo-czarny.
Mamy kolejny dzień i robiłam obiad, założyłam sobie dzisiaj inną sukienkę, a tak już mówiłam, już coraz mniej sukienek wchodzę, coraz mniej sukienek mi jest dobrych. Miałam świeżo wypraną sukienkę, ubrałam ją. Teraz w ogóle patrzę w pogląd, jak ja dziwnie wyglądam bez okularów, jak y, nagrywam bez okularów. Y, ubrałam sobie ją, poszłam robić obiad i całą sobie zachlapałam sosem przy mieszaniu, y, przy mieszaniu w garnku. I dobrze, że ta z wczoraj jest czysta, yy, nie zdążyłam jej ubrudzić, więc dzisiaj kolejny dzień vloga w tej samej sukience, bo nie mam <laughs> nic innego. A inne jeszcze sukienki, które są mi dobre, są aktualnie w praniu, bo je noszę na przemian, na przemian, na przemian, żeby też w nich jak najwięcej pochodzić, bo no bo za chwilę się zaczną leginsy i tak dalej. I dzisiaj właśnie, tak jak mówiłam, jest taki ostatni dzień u nas lata, ostatni ciepły dzień, więc idziemy wykorzystać. I swoją drogą ostatnie pranko na balkonie. Yy, chociaż tak tu już zas- zaszło słońce, u nas jest zawsze zimno na balkonie, ale od rana było słoneczko, więc wystawiliśmy i podejrzewam, że to jest jedno z nielicznych, jak i jedno z ostatnich prań na balkonie. Ale niech sobie stoi, chociaż za chwilę wychodzimy, więc chyba i tak już je wciągniemy do mieszkania.
Nie wiem, czy mnie widzicie, bo ja was nie widzę. Pierwszy punkt, przyjechaliśmy na myjkę sobie i później idziemy na deptak. Może na lody, nad morze, tak jak mówiłam wczoraj, tak idziemy sobie popatrzeć, więc mam na pewno jakieś fajne przebitki ponagrywam, coś ciekawego. No o, teraz Kuba umył, to już trochę nie świeci tak. O, szorowanko. Nawet D J jest. Zastanawiamy, gdzie są te lody.